Zostawić przeszłość. Ludzie, którzy mają obniżone samopoczucie, ponury nastrój, niską samoocenę czy zaniżone poczucie własnej wartości, przeważnie są ofiarami błędnego postrzegania przeszłości. Oni cały czas rozmyślają o tym, co się wydarzyło, o tym, co kto, ktoś powiedział na ich temat, co mogli zrobić lepiej, a czego nie zrobili. No i w ten sposób ich zdrowie emocjonalne po prostu szwankuje. Ich postrzeganie przeszłości z negatywnej perspektywy tworzy błędne przekonania oraz destrukcyjne wzorce myślenia. A zatem, aby odzyskać równowagę psychiczną, należy uzdrowić przeszłość. Oczywiście nie mamy maszyny czasu i nie możemy cofnąć się przykładowo o dwadzieścia lat do tyłu i zmienić bieg historii. Natomiast co możemy zrobić? Po prostu zmienić postrzeganie przeszłości, jej interpretację, ponieważ to, czy przeszłość, prze, wydarzenia z przeszłości, czy były pozytywne i negatywne, to zależy tylko od naszej interpretacji. To jest właśnie klucz do sukcesu. Właściwa interpretacja tego, co się wydarzyło. A wiemy, że nie ma ani jednego zbędnego zdarzenia. Wszystko, co się wydarzyło, każda spotkana osoba była niezbędna w naszym życiu. Dlatego trzeba być wdzięcznym za to, co się wydarzyło, podziękować każdej napotkanej osobie, choćby była pozornie nie wiem jak nieprzyjemna, ponieważ dzięki niej mogliśmy przerobić pewne lekcje.
A więc to nie przeszłość, ale przez postrzeganie jej cierpimy. Dlatego zadajmy sobie pytania. Co było w tym dobrego, że przeżyłem określone wydarzenie? Czego się mogłem nauczyć? Jakie wnioski mogłem wyciągnąć na przyszłość? Oraz okazywanie wdzięczności. No wiadomo, to może ym, wydać się pozornie niemożliwe, ale to jest też ym, kolejne ym, takie błędne ym, przekonanie, które należy zmienić. To, co słyszeliśmy, to, co widzieliśmy w przeszłości, to wygenerowało odpowiednie w nas emocje, które przerodziły się w pewne nawyki i schematy myślenia. I dlatego ta cały czas ta przeszłość pokutuje w nas. Przeszłe zdarzenia spowodowały powstanie być może jakichś traum, jakichś programów. Więc pierwszym krokiem do, do naszego rozwoju jest, jest po prostu uzdrowienie przeszłości. W momencie, gdy przestaniemy użalać się i, i obwiniać, wyjdziemy z roli ofiary, a wręcz staniemy się dzięki traumatycznym doświadczeniom z przeszłości, staniemy się jeszcze silniejsi. Nie będziemy już, już przestaniemy odgrywać rolę ofiary. Ponieważ rola, ponieważ ofiara to ktoś, kto wiecznie narzeka, lamentuje, jest to osoba bezsilna, no, która w nieskończoność obgaduje innych. A osoba, która ma pozytywny stosunek do, do przeszłości, jest, jest osobą, no może, powiedzmy sobie szczerze, jest to zwycięzca. Taka osoba okazuje wdzięczność za naukę, której dano, dane jej było doświadczyć.
Ale jak to... Dobrze, teraz ktoś może powiedzieć, no teoretycznie wiem, że przeszłość jest tylko kwestią mojej interpretacji. To, czy ona będzie wywoływać we mnie negatywne emocje, gniew, frustrację, chęć odwetu, czy też pozytywne emocje, jak wdzięczność, jak to, że dostrzegam swoje jakieś negatywne uwarunkowania i pracuję nad nimi, aby je zmienić. To wszystko zależy od tego, jak interpretuję przeszłość. Ale jak to uczynić? No jednym z ćwiczeń jest polegających na uzdrowieniu przeszłości jest wypisanie sobie zda- zdarzenia czy przeżycia negatywnego z przeszłości. Na przykład będzie to ciągła krytyka przez rodziców. Następnie wypisujemy sobie pewne przekonanie, które zostało w nas utrwalone w wyniku tych, tych traumatycznych doświadczeń. Na przykład będzie to przekonanie, że skoro nas ciągle krytykowano, to nie, nie jestem dość dobry, nie potrafię, nie umiem. Ale też, i to jest w tym trzeci punkt tego ćwiczenia, pozytywna strona zdarzenia. Czyli po prostu yy, musimy yy, inaczej troszkę na to wydarzenie spojrzeć i zastanowić się, czy w tak traumatycznym wydarzeniu, jak to, że nas w dzieciństwie ciągle krytykowano, może być coś pozytywnego. Otóż okazuje się, że wbrew pozorom w każdym wydarzeniu z przeszłości możemy czegoś pozytywnego dopatrzeć się, jeśli, jeśli założymy, że jesteśmy tu na ziemi po to, żeby brać jakieś lekcje, że jesteśmy, że odgrywamy na ziemi pewną tylko rolę, ale tak naprawdę To wszystko to jest pewien wielki spektakl i nie należy brać tego wszystkiego zbyt poważnie, ponieważ nie jesteśmy ani tym ciałem, ani umysłem, ani tą rolą, którą odgrywamy. I z tej perspektywy możemy spojrzeć na przeszłość już bardziej pozytywnie, bez takiego napinania i denerwowania się. I tak, ciągła krytyka przez rodziców. Co, co pozytywnego mogło się wydarzyć w naszej, co pozytywnego mo- możemy wynieść z tej lekcji? Dzięki krytyce więcej od siebie wymagam. Bardziej przykładam się do tego, co robię, mam większą pokorę i wiem, że mogę być lepszy. Więc zamiast przykładowo ciągle obwiniać ludzi, którzy nas krytykowali, z perspektywy czasu możemy być dla nich wdzięczni. Możemy im podziękować, gdyż dzięki nim nasz rozwój znacznie się przyspieszył. Kolejny przykład. Odejście partnera. Negatywny program, przekonanie w naszej podświadomości jest taki: nie zasługuję na miłość, nie potrafię z kimś być, mam pecha do ludzi. A nasze pozytywne spojrzenie może być zupełnie inne, bo mo- może mam szansę na kogoś fajniejszego dzięki, dzięki niemu dużo, dzięki tej partnerce dużo mogłem się nauczyć. I pamiętajmy, że koniec jest zawsze początkiem. Także nie czujmy gniewu i żalu, gdy patrzymy w przeszłość, a wynośmy nauki i mądrość. Wtedy nasze zdrowie emocjonalne na pewno, na pewno się polepszy, ponieważ nie będziemy non-stop roztrząsać tego, co było, co, co powinniśmy zrobić, co by było, gdybyśmy podjęli inne decyzje i tak dalej, i tak dalej, bo w ten sposób, no tak jak mówi medycyna chińska, wszelkie tego typu roztrząsania powią- powiązane są z narządem fizycznym, jakim jest śledziona. No i w ten sposób śledziona w medycynie chińskiej jest kluczowym narządem, bez której w ogóle zdrowie no, Jeśli śledziona źle funkcjonuje, no to to także, no już nie będę wchodził teraz w medycynę chińską, ale yy, sypie się nasze zdrowie, no i, i właśnie po co mamy sobie jeszcze dokładać tych niepotrzebnych jeszcze emocji. Więc na spokojnie spójrzmy na to, co się wydarzyło w naszej przeszłości już bez gniewu, bez żalu, ponieważ wiemy, że tak zwana osobowość to jest tylko pewna rola, którą odgrywamy w tym teatrze życia. Osoby, które nas skrzywdziły, to były, to byli jedynie aktorzy, którzy w tym spektaklu mieli być może za zadanie pokazanie, jakie błędy, jakie wady są w nas, jak, co mamy jeszcze do przerobienia. Bądźmy tym osobom wdzięczni, bierzmy naukę i mądrość i bądźmy skupieni na teraźniejszości. Skupmy się na, uzdrowmy najpierw przeszłość, po to, aby móc się skupić na chwili obecnej, na momencie teraz, ponieważ właśnie teraz kreuję swoją przyszłość. A to, jaki stosunek mamy do przeszłości, zaważy na tym, jaka, jaka będzie nasza y, przyszłość. Więc, no, więc zdecydujmy, co chcemy. Czy chcemy wiecznie odgrywać rolę ofiar, które będą <laughs> nie, w nie, cały czas narzekać, lamentować, tkwić w bezsilności, czy chcemy być zwycięzcami, którzy poprzez to, że będą wdzięczni za nauki płynące z, z przeszłości, będą kreować lepszą przyszłość. I w tym z takim pytaniem zostawiam Państwa. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.